Dzień dobry wszystkim. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Działa. Dzień dobry wszystkim. Zmieściliśmy się w kwadransie akademickim. O, to jest potwierdzenie, że tak. Witam panią dyrektor, zapraszam tutaj. Kochani, witam na trzeciej edycji Junior Barber Battle. Tym razem gościmy w Zespole Szkół Technicznych imienia pułkownika Gwidona Langera. Nauczyłem się wreszcie po tylu latach współpracy pełnej nazwy. Jesteśmy tutaj, ponieważ jesteśmy od wielu lat partnerami wspólnie od początku kadencji pani dyrektor, która wkroczyła takim pełnym krokiem w zarządzanie tą szkołą. Zrobiliśmy mnóstwo ciekawych projektów w Cieszynie. Jest to kolejny z nich. Za 2 tygodnie spotykamy się w Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Cieszynie na finale Ligi Młodych Kreatorów, gdzie już wiem, że przyjeżdżają goście z Albanii, z Włoch, z Ukrainy, z Anglii, ponieważ mają już bilety wykupione, więc będą, więc dzieje się tak dużo. Natomiast przez te wiele lat współpracy otwarło nam się mnóstwo nowych możliwości. Mamy nowe trendy we fryzjerstwie. Pracując z fryzjerami od 23 lat, już widzę, jak świetnie się zmienia. To fryzjerstwo stało się sztuką, co widać w salonach, co widać w zaangażowaniu i co widać jakby w waszym przygotowaniu tego, że w ogóle wam się chce. Całe przygotowania do konkursu, nie ukrywam, je trochę utrudniam, ponieważ interesują mnie tylko osoby te najbardziej wytrwałe i te, które wiedzą, czego chcą i są gotowe na podjęcie wyzwania. I w momencie, kiedy już trafiacie tutaj, to naszym zadaniem wszystkich osób, które są odpowiedzialne za zorganizowanie tego przedsięwzięcia, my mamy stanąć na wysokości zadania, żeby konkurs był transparentny, żebyście mieli zapewniony jak największy komfort i jakość pracy i żebyście czuli, że jesteście tutaj traktowani podmiotowo i jesteście w ogóle w miejscu odpowiednim, ponieważ to jest przestrzeń, gdzie zdobywacie doświadczenie, a doświadczenie to jest coś, czego nie kupicie za żadne pieniądze. Natomiast zdobywając doświadczenie, wydaje się olbrzymie pieniądze na to. Ja wam serdecznie za to bardzo dziękuję. To jest taka przedmowa przed wszystkim, ponieważ traktuję to bardzo emocjonalnie przez wiele lat i sam fakt, że przyjechaliście z różnych części Polski, świadczy o tym, że warto na was czekać. Dobra, gościmy w Zespole Szkół Technicznych imienia pułkownika Gwidona Langera i przedstawiam panią dyrektor Bożenę Cholerę. Brawa!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę jako gospodarz Zespół Szkół Technicznych imienia pułkownika Gwidona Langera, że mamy tą przyjemność, ten zaszczyt organizować Junior Barber Battle. Szanowni Państwo, nasza placówka w tym roku obchodzi 110-lecie istnienia. Szkoła, która istnieje na ziemi cieszyńskiej od lat i od lat historia fryzjerstwa się toczy i nie jeden konkurs na tej auli w tej szkole się odbył, ale taki konkurs tego typu nie było jeszcze nigdy. Jestem bardzo szczęśliwa, że przyjechaliście do nas tutaj do Cieszyna. Zbiega się to z jubileuszem naszym, Panie Maćku, 10 lat współpracy, 10 lat mojego kierowania tą szkołą, więc naprawdę sporo dat się zbiegło. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że są z nami goście, którzy znaleźli czas przy piątku i będą dzisiaj tutaj Wam kibicować. Witam bardzo serdecznie Panią starostę Janinę Żagań. Witamy bardzo serdecznie. I od razu chciałam zaprosić Panią starostę, jako że należymy pod powiat, więc któż jak nie Pani starosta także doda Wam tutaj otuchy.
Nie będę wychodzić na górę i zasłaniać tego pana, który już tu jest gotowy. Proszę Państwa, Państwo opiekunowie, nauczyciele i szczególnie wy, młodzież, zjechaliście z różnych stron, tak jak usłyszałam, do pięknego Cieszyna, do niezwykłego miejsca, do ludzi, którym się chce, a wam też się chce, to jest cenne. I czego wam tu życzyć? Nie wiem, połamania nożyczek, wódek, czego się życzy w takiej sytuacji? Równego cięcia. O. Tego wam życzę, dobrej zabawy i zwycięzcom, bo będą tacy. Już gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, szkoła jest położona na terenie miasta Cieszyna, dlatego witam bardzo, bardzo serdecznie Panią Burmistrz miasta Cieszyna, Panią Gabrielę Staśkiewicz. Myślę, że to jest także bardzo duże wydarzenie dla miasta, ponieważ, tak jak już tutaj wspominaliśmy, po raz pierwszy takie sławy, takie postacie zjechały do naszego miasta i myślę, że no, będzie o czym mówić i będzie o czym pisać nie tylko w Cieszynie, ale na terenie całego powiatu. Witam bardzo serdecznie panią Danutę Łabaj, przewodniczącą Komisji Edukacji Starostwa Powiatowego w Cieszynie.
Równie bardzo serdecznie witam pana Michała Rajwę, naczelnika Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego w Cieszynie. Bardzo się cieszę, że są dzisiaj z nami przedstawiciele cechu cieszyńskiego, pan Józef Waszek, starszy cechu, Cech Rzemiosł Różnych Przedsiębiorstw. Witamy serdecznie. I panią dyrektor Joannę Walicę. Bardzo, bardzo serdecznie witam nasze zaprzyjaźnione instytucje, panią dziekan Reginę Bogaczyk, dziekan Akademii Wyższej Szkoły Biznesu po sąsiedzku. Współpracujemy od lat. Witamy pani dziekan bardzo serdecznie. Pan Marek Błachut, dyrektor Centrum Kształcenia Zawodowego w Bażanowicach, także współpracujemy bardzo owocnie. Witam bardzo serdecznie panią Renatę Weber, przyjaciel szkoły, od lat także uczestniczy w naszych przedsięwzięciach. Też kilka lat pani Renie by się znalazło, prowadzi swoją pracownię krawiecką oraz wiceprezes fundacji, która działa na terenie Cieszyna. Jest mnóstwo innych gości. Ja myślę, że pan Maciek tutaj przedstawi już merytorycznie, natomiast ja kilka słów jeszcze chciałam wspomnieć. Pan Maciek od 10 lat organizuje różnego rodzaju przedsięwzięcia, gdzie od samego początku nie wahałam się ani chwili, żeby nasza szkoła wzięła w nich udział. Z całego serca bardzo dziękuję za tych 10 lat i myślę, że nie powiem ile razy więcej, ale liczę na dalszą współpracę. Tych projektów jest coraz więcej, coraz wyższy poziom. Nagrody z tego konkursu są naprawdę wspaniałe. To, co Was czeka, jaka jest nagroda główna, naprawdę tylko pozazdrościć, więc jest się o co bić. A zjechali się tutaj do Cieszyna najlepsi z najlepszych, jak pan Maciek wspomniał. Jest to konkurs na poziomie europejskim, ponieważ nie tylko z Polski, ale także z Republiki Czeskiej gościmy uczniów najlepsi z najlepszych. Kto wygra, zobaczymy. Tym bardziej się cieszę, że udało nam się ten konkurs zorganizować, mimo tych trudnych czasów, mimo tego, co się dzieje na świecie, tej trudnej sytuacji, całym sercem, jako że nasza szkoła i też dziesięciolecie obchodzi współpracę ze szkołą w Zborowie na Ukrainie, gdzie całym sercem także jesteśmy z nimi. Odbył się ten konkurs i myślę, że wszystko przebiegnie bez problemu. Póki co dziękuję bardzo i życzę wszystkim kibicujących owocnych wrażeń, bo jest co oglądać. Celowo to jest tak ułożone, żeby Państwo mogli podpatrywać.
No a zawodnikom jak najlepszych wyników. Dziękuję bardzo.
Świetnie. Od samego początku, jak stworzyliśmy ten konkurs, istotą dla nas jest to, żebyście zobaczyli, jak wygląda fryzura docelowa. Zawsze, znaczy od samego początku tak naprawdę dokonuje tej prezentacji Dawid Kawczyński, za chwileczkę, o której opowiem. I zasady konkursu są takie. My pokażemy na modelu Wam w wersji seniorskiej, jak wygląda ta fryzura, a Wy macie na to 50 minut, żeby tego dokonać. Zresztą regulamin jeszcze przeczytamy w całości. Mamy mały poślizg ze względu na to, że nasi czescy goście mają opóźnienie na autostradzie, więc jadą. To jest Robert Kellner i Bohumil Kulesza, którzy są w jury, jak i dwójka zawodników z Czech, ale my przygotowujemy się od tej części już technicznej, a na sam start konkursu myślę, że już dojadą, bo miałem przed chwileczką z nimi kontakt. Więc najpierw zaczniemy od prezentacji gości, którzy się tutaj nam zaprezentują. Mistrz Polski barberingu, mistrz świata International Cup z Rzymu, Old Schoola, wicemistrz świata haircutu, aktualny mistrz w stylizacji brody z Rzymu, mój wieloletni współpracownik Dawid Kawczyński. Powitajmy go brawami. Zawsze to wielokrotnie powtarzam, on naprawdę tak naprawdę jest miły, tylko tak wygląda. Zwycięzca Engineer Skin Fade Cup, zwycięzca, laureat Bitwy na Wzory, laureat wielu konkursów, twórca sztuka Barber z Krakowa Karol Czarnecki, juror techniczny. Zaprosiłem kolejną osobę, ponieważ jest dla mnie autorytetem w dążeniu do celu. Kiedy po raz pierwszy wystartowała w konkursie, w konkursach, które organizujemy, mówiąc szczerze, poszło jej źle. Wyciągnęła z tego świetne wnioski i kiedy przygotowywaliśmy ostatni turniej w Marriotcie w Katowicach, Lady Barber Battle, gdzie barberki z całej Polski przyjechały, przygotowała się do tego perfekcyjnie i zdobyła możliwość startu z Barber Teamem na mistrzostwach w Albanii. Wyjeżdża z nami, pochodzi z Krakowa, tam prowadzi studio Agata Karwa. Powitajmy ją brawami.
Namawiałem go strasznie długo, ale to podobno tak cieszyniacy mają, że trzeba ich trochę najpierw na kanapki zaprosić, później na noszaka, później jeszcze trochę pogadać, połazić po Menniczej w tom i z powrotem. Użyłem wszystkich swoich argumentów i całego swojego uroku, żeby się zgodził. Reprezentujący Cieszyn, z olbrzymim doświadczeniem zawodowym, fryzjer męski, pochodzący z rodziny pokoleniowej fryzjerskiej, prowadzący salon męski, fryzjerski na rynku w Cieszynie, Mariusz Zubek. Powitajmy brawami. No właśnie, czekamy na jurorów, my sobie już to wszystko zaczniemy. Zacznijmy od odczytania regulaminu. To jest ważne dla Was, żeby było wszystko jasne. Dokona tego Karol Czarnecki, ponieważ jest jurorem technicznym. W następnej kolejności Dawid na modelu przedstawi w formie seniorskiej, da Wam jakby kilka uwag, jak się do tego przygotować. Kiedy już będziemy w komplecie, zwilżamy włosy, zaczesujemy do tyłu, Karol wyznacza start. Macie 50 minut na to. Po czym jury dostaje od nas karty punktacyjne dopiero, dokonują indywidualnej oceny. To nie jest suma ich, znaczy to zwycięzcę nie wybieramy poprzez dyskusję jurorską, tylko sumujemy indywidualne punkty każdego jurora. Te punkty pokażą się nam tutaj na ekranie. Karty zostaną zaplombowane i my odczytamy pełną punktację. To się będzie podsumowywać nam tutaj na ekranie. Osoba, która zdobędzie największą ilość punktów, otrzyma prawo startu z Barber Teamem Global Fashion Progress, federacji, którą reprezentuję w Polsce, wyjazdu do Albanii 29 maja.